Witam na moim kanale. Dziś powróżę Wam z tarota. Dzień jak co dzień, ale może los przyniesie coś specjalnego dla Ciebie. Potasujmy porządnie karty. Ok. I zobaczmy, co tu przyniesie los. Podzielimy na trzy kubki lewą ręką. Ok. I wróżymy. 3, 4. A jako pierwsza karta, ta, która będzie najistotniejsza, to jest as mieczy. Miecze, czyli rozsądek, emocje idą w odstawkę, a rozsądek, logika dominuje. Więc to będzie najbliższy czas taki, kiedy będziecie myśleć logicznie, jasno. I druga karta to jest dziesiątka buław, czyli kłopoty codzienne, czyli ten rozsądek, umysł pozwoli Wam rozwiązać te zwykłe, codzienne problemy, kłopoty, takie zwykłe sprawy, ale przez cały czas as jest zawsze to są dobre karty, silne, zdecydowane i to będzie miało największy wpływ na najbliższy czas. Jeśli chodzi o pracę, no wielu z Was ma jeszcze wolne, co nie zmienia faktu, że praca się zbliża. Jest to król buław, czyli ogień, jakiś silny mężczyzna. Tu jest tak, jakby szef chciał na Was coś zrzucić nowego. Z okazji nowego roku jakieś nowe zadania. Sprawiedliwość, czyli coś pomyślnego, jakieś sprawy urzędowe uda Wam się rozwikłać na Waszą korzyść. Jeśli chodzi o zdrowie, świetnie, bo tutaj jest koło fortuny, czyli pomyślny obrót losu, czyli zdrowie będzie Wam dopisywać, nie będzie żadnych problemów z tym związanych. Jeśli chodzi o miłość, o, szykuje się. Trójka kielichów często oznacza jakieś romanse, nowe znajomości, jakąś nową zabawę, gdzie coś nowego się zdarzy, jeśli chodzi o poznanie ludzi. I to oznacza, że taką zabawę, cieszenie się, no często właśnie romanse, często jakieś flirty, ale to są takie pozytywne rzeczy. To jest bardzo dobra karta, która dobrze rokuje na uczucia. I to tyle. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia jutro lub niedługo.